Oto słowo Pańskie.
Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, tę dzisiejszą uroczystość nazywamy Świętem Trzech Króli, na pamiątkę tych tajemniczych postaci, o których słyszeliśmy w Ewangelii, które tradycja nazywa, których tradycja nazywa imionami Kacper, Melchior i Baltazar. Ci trzej mędrcy, magowie nazywani królami, którzy na pewno byli poganami, nie byli Żydami, przyszli do Jezusa i oddali Mu cześć. Ale ta scena tajemnicza, trochę dziwna, jak trzy tajemnicze, dziwne osoby przychodzą do Maryi, do Józefa, ale głównie do Jezusa, aby oddać Mu cześć, ona nam pokazuje, skąd się wzięła ta nazwa kościelna uroczystości. Bo jak słyszeliśmy, jest to uroczystość Objawienia Pańskiego. To znaczy, że prawdziwy Bóg, który syn, którego syn, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek przyszedł na ziemię, objawił się ludziom. Coś o sobie powiedział. Coś takiego, czego ludzie nie wiedzieli. A nawet jeżeli mieliby podstawę, żeby wiedzieć ze Starego Testamentu, to nie byli pewni, o co chodzi. O co chodzi w objawieniu? Zapowiadał to dzisiejszy fragment ze Starego Testamentu, z proroka Izajasza, kiedy już Izraelici otrzymali zapowiedź, że gdy Pan Bóg przyśle Zbawiciela, to wtedy On pokaże prawdziwego Boga nie tylko Izraelitom, nie tylko jednemu narodowi wybranemu, ale wszystkim ludziom, także poganom. Mówi o tym dzisiaj drugie czytanie. Święty Paweł mówi o tym, że to, co było wcześniej nieznane, od kiedy Jezus na świat przyszedł, stało się znane. Objawiona została prawda, łaska Boża, prawda o tym, że poganie są już współdziedzicami, współuczestnikami obietnicy w Jezusie Chrystusie. Czyli że poganie, a przedstawicielami pogan byli ci trzej mędrcy, czy trzej królowie, też mają dostęp do prawdziwego Boga. Nie tylko jedna grupa, nie tylko jeden naród. Bracia i siostry, chciałbym, żebyśmy powiedzieli sobie dzisiaj w tym kazaniu, co przyjście Jezusa na świat objawiło. Uroczystość objawienia nam o tym mówi, coś objawiło. Co objawiło? Zarówno Izraelitom, Żydom, jak i poganom. A potem pomyślimy sobie, czy nam też coś objawia. Objawia, czyli pokazuje coś, czego albo nie wiemy, albo powinniśmy wiedzieć, ale może o tym zapominamy. Co przyjście na świat Jezusa objawiło Izraelitom, Żydom?
Po pierwsze, pewnie pamiętamy, bracia i siostry, że Izraelici mieli w Starym Testamencie mnóstwo przykazań, kilkaset przykazań, które mieli do spełnienia. Oni, o tym mówi Pismo Święte, nie mogli tych przykazań wypełnić. I jak ich prawo im mówiło, skoro nie mogą wypełnić tych kilkuset przykazań Bożych, które mieli do spełnienia, to sami z siebie są skazani na potępienie, bo przecież wiedzą, co Pan Bóg mówi, znają te przykazania, ale tak naprawdę dla człowieka normalnego wszystkie, żeby dokładnie przestrzegać, nie są, to jest niemożliwe, to jest nie do wypełnienia. Pan Jezus na świat przychodząc objawił Izraelitom, objawił Żydom to, że prawdziwa wiara to nie jest zestaw nakazów i zakazów, artykułów, paragrafów, ustaw, kodeksów. Chociaż to wszystko jest i w Starym Testamencie, i w Nowym Testamencie, to prawdziwa wiara nie na tym polega. A z tego też wynika bardzo ważna rzecz. Mianowicie, tak jak Izraelita, także my też się o tym przekonujemy, jak człowiek grzeszny przekonuje się, że sam o własnych siłach, choć zna przecież Boże prawo, nie może go wykonać, to to nie znaczy, że go jego słabość skreśla w oczach Pana Boga. To, że człowiek nie potrafi wykonać wszystkich Bożych przykazań, nie oznacza, że będzie przez Pana Boga potępiony. Bo Pan Bóg nie jest Bogiem zakazów i nakazów. Chrystus pokazał, o tym mówi święty Paweł w jednym ze swoich listów, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Chrystus uwolnił człowieka z takiej niewoli, z obawy, z obawy przed tym, że może jak niechcący naruszę jakiś zakaz Pana Boga czy Jego nakaz. Jak coś mi nie wyjdzie, jak coś się nie uda, jak pokażę swoją ludzką słabość, to wtedy Pan Bóg przestanie się mną opiekować. Pan Bóg się na mnie obrazi i mnie porzuci. To pierwsza rzecz, którą Chrystus, rodząc się w tym słabym, grzesznym świecie, objawił Izraelitom. A jaka jest druga? Może pamiętamy, to szczególnie widać po przykładzie w Ewangelii faryzeuszów, że niektórzy myśleli sobie, że najważniejsze w wierze jest to, żeby dokładnie wszystkie obrzędy, wszystkie tradycje wypełniać. Jak wszystkie obrzędy tak co do joty, co do literki wypełnię, jak dokładnie będę wszystkie tradycje wypełniał, rozmaite tradycje i ludzkie, i Boże, to wtedy to mi wystarczy, żeby mieć Pana Boga po swojej stronie.
Bracia i siostry, Pan Jezus objawił to Izraelitom, że choć obrzędy i tradycje mają swoją wartość, my też mamy różne tradycje, różne obrzędy, to nie są najważniejsze, bo najważniejsze jest to, żeby naprawdę kochać Pana Boga. Nie przejmować się, czy wszyściutko zachowałem, czy każdy obrzęd, każdą tradycję, czy każdy gest dokładnie zrobiłem, jak faryzeusze czynili. My, chrześcijanie, przejmujemy się tylko tym, czy naprawdę kocham Pana Boga, czy nie gram, czy nie udaję, czy moje pobożne gesty, czy złożone ręce, czy inne pobożne gesty nie są tylko udawaniem, nie są tylko grą, za którą nic nie stoi. To są te dwie rzeczy, które Jezus, przychodząc na świat, przez swoją misję objawił Izraelitom. A co objawił poganom? Przede wszystkim, bracia i siostry, pewnie pamiętamy, wiemy o tym, że poganie, czcząc różnych bożków, rozmaitych, tam większych, mniejszych, oni ich nie mogli kochać, bo pogańskiego bożka z różnych religii, które my znamy, pamiętamy, może ze szkoły, nie da się kochać. Ci bożkowie pogańscy na ogół byli wyobrażani trochę jak ludzie, ze swoimi uczuciami, ze swoimi planami, marzeniami, ze swoimi złościami. Bożka pogańskiego można było się bać. Poganie, służąc swoim bożkom, bali się ich. Dlatego wypełniali różne obrzędy, różne zakazy, różnych zakazów, nakazów przestrzegali, aby ich jakaś kara za to nie spotkała, jeśli naruszą prawo dane przez swojego bożka. Pierwszą rzeczą, którą objawił Chrystus poganom, przychodząc na świat, pokazując, jestem też waszym Bogiem, nie tylko Bogiem jednego wybranego narodu, Bogiem wszystkich bez wyjątku, jest to, że prawdziwy Bóg z bożkiem nie ma wiele wspólnego, nic nie ma wspólnego. Prawdziwego Boga nie można bać się tak, jak poganie bali się swoich bożków, że się na nich zemszczą, że ich ukarzą. My oczywiście wiemy, że kiedy z tego świata będziemy odchodzić, każdy z nas stanie na Bożym sądzie. Ale chrześcijanin tego sądu nie może się nigdy bać. A dlaczego? Bo będzie nas sądził Jezus, ten, który dla nas w ten świat grzeszny przyszedł, ten, który z nami w sakramentach świętych jest, ten, który za nas umarł na krzyżu. To taki będzie sędzia. Kogo jak kogo, ale kogoś, kto za mnie na krzyżu umarł, takiego sędziego bać się nie można. To pierwsze, co objawił Jezus poganom. Prawdziwy Bóg to nie bożek pogański. Nie można przed nim drżeć, nie można go się bać, jak kogoś, kto może nas skrzywdzić, zranić, kiedy tylko naruszymy jego prawo, kiedy tylko o nim może jakoś zapomnimy.
Bracia i siostry, a co jeszcze objawił poganom? Pewnie wiemy, że w wielu tradycjach pogańskich ludzie posługiwali się rozmaitymi sposobami, żeby przewidzieć, co ich czeka. Skoro nie kontroluję swojego życia, nie wiem, co będzie jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc, za rok, to często poganie posługiwali się jakąś magią, czarami, zabobonami. Myśleli sobie, że może jak będą patrzyli w niebo, na gwiazdy, to może wtedy wypatrzą swoją przyszłość. Kiedy człowiek się boi, bardzo się boi, bo nie wie, co będzie w przyszłości, czasami ucieka się do zabobonów. Jezus i to objawił poganom, że tam, gdzie jest Bóg prawdziwy, nie ma sensu uciekać się do bzdur, do zabobonów, do przesądów, bo to jest znak ludzkiego strachu przed przyszłością. My, chrześcijanie, nie musimy bać się przyszłości, choć, nie, choć nad nią nie zapanujemy, bo wiemy, że On, Jezus, jest z nami. Bracia i siostry, to są rzeczy, które objawił Pan Bóg Żydom, objawił poganom. Możemy pomyśleć, ale czy nas to dotyczy? Nie jesteśmy ani Żydami, ani poganami, jesteśmy chrześcijanami. Czy nas to dotyczy? Mnie się wydaje, że często to samo, co objawił Pan Bóg i Izraelitom, i poganom, to samo my powinniśmy pamiętać, że nas, nam też objawia. I nam to jest potrzebne. Bo i nam, chrześcijanom, być może nam tu obecnym, zdarzyło się kiedyś pomyśleć: Panie Boże, są Twoje przykazania, uczę się ich od dzieciństwa, i przykazania Boże, i kościelne. No wiem, co jest dobre, co jest złe. Zresztą umiem czytać, mogę zajrzeć do Pisma Świętego, wszystko to znam. A jednak przecież wciąż, czasami codziennie naruszam Twoje przykazania przez swój grzech, przez niepotrzebne słowa, przez uczynki, przez krzywdzenie innych. Czy skoro naruszam to Twoje prawo, to czy Ty jeszcze mnie kochasz? Czy Ty jeszcze o mnie pamiętasz? Czy mnie kiedyś nie przeklniesz, kiedy mnie na sąd Boży wezwiesz? Tak jak Izraelitom i nam Pan Bóg objawia, że wiara chrześcijańska to nie jest drżenie przed Bogiem, który nas będzie rozliczał z każdego punkciku, z każdego paragrafu. Bo o własnych siłach nikt z nas, nikt nie może wypełnić Bożego prawa. Mówi święty Paweł, wiem, co jest dobre, ale czynię zło. I tak samo my możemy powiedzieć. I nam to samo Pan Bóg objawia. Czasami my się przejmujemy, czy wszystko dobrze w życiu robimy, czy każdy obrzęd, czy każdą tradycję dobrze wykonujemy. Ale to, co Izraelitom objawił Jezus, i nam objawia.
Tak naprawdę to wszystkie te ludzkie tradycje nie są tak ważne, jak to jest ważne, że naprawdę kocham Jezusa. To jest ważne. Wszystko inne ma znaczenie drugoplanowe, drugorzędne. Najważniejsze jest to, czy ja chcę iść za Jezusem. To, co poganom objawia, to i nam też Pan Bóg objawia. Czasami znam też i takie osoby, być może wśród nas takie są, które strasznie Pana Boga się boją. Może tak były wychowane w takim strachu, że coś im nie wyjdzie, coś się nie uda, popełnią jakiś grzech, jakąś słabość mają i może Pan Bóg od nich się odwróci, a może ich jakoś ukarze nagle tutaj. Bracia i siostry, gdyby taka myśl w was powstała, pomyślcie, nie takiego Boga Jezus objawia. Nie takiego Boga. Chrześcijanin Boga się nie boi, bo Pan Bóg to jest ktoś najkochańszy, kogo można sobie wyobrazić. To jest sama miłość. I podobnie, tak jak poganom, niestety i chrześcijanom się zdarza. Ja znam takie osoby, może i wy znacie, które tak się boją przeszłości, przyszłości, tak się boją tego, że nie panują nad swoim życiem, że nie wiedzą, co ich czeka, że uciekają się do różnych zabobonów, przesądów, takich, że wydaje się, czy to możliwe w dwudziestym pierwszym wieku, ale możliwe. A my, chrześcijanie, mówimy, to prawda, nie wiem, co będzie, nie wiem, co mnie czeka, ale nie muszę uciekać się do przesądów i zabobonów, od tego mnie Jezus wyzwolił. On mi to objawił, że nie muszę tego czynić, bo wystarczy mi to, żeby być z Nim. Nie wiem, kiedy z tego świata odejdę, ale nie muszę bać się tego ostatniego momentu w życiu. Dlaczego? Bo wystarczy mi jedno przekonanie. Panie Jezu, wystarczy, że w Ciebie wierzę. Wystarczy, że Ciebie kocham. Nieważne, co będzie, na pewno nie mam czego się bać. Bracia i siostry, to objawia Jezus. To objawienie my dzisiaj świętujemy. Objawienie dla Żydów, objawienie dla pogan, ale i dla nas wciąż aktualne. Co z tego wynika? Z tego wynika taki prawdziwy obraz naszej wiary. Z jednej strony jest to wiara, która coś zmienia w życiu. Nie jest to muzeum, nie jest to zbiór obrzędów i tradycji, które są tylko zewnętrzne, jak bywało u faryzeuszy. My, chrześcijanie, wiemy, ta wiara mnie zmienia. Nie znaczy to, że jestem lepszy, że jestem świętszy, że jestem lepszy niż ten czy ta. Ale znaczy to, że skoro wierzę, to moje życie jest inne. Może mniej w zagubieniu, mniej niepokoju w, w tym życiu powinno być, mniej rozterki, mniej wątpliwości, a na pewno nie ma miejsca w życiu chrześcijańskim na rozpacz. Bo mam przekonanie, jest tu Jezus, a tam, gdzie jest Jezus, tam rozpacz, tam grzech, tam zło, nie ma ostatniego słowa.
A druga sprawa, bracia i siostry, wiara ta, którą objawia nam Jezus, to nie jest jakaś kula u nogi, to nie ciężar. Niektórzy sobie myślą, może spotkaliśmy takie osoby, że prawdziwa wolność to wtedy, kiedy wyzwolę się od tej wiary, od religii, od wszystkiego, wtedy jestem wolny. Ale jak ktoś tak myśli, to znaczy, że ma zabobonny, pogański pogląd na wiarę katolicką. Bo prawdziwa wiara, ta, którą Jezus objawia, nigdy nie zniewala, nigdy nie ogranicza. Prawdziwa wiara mnie wyzwala, bo mówi mi, tak, jesteś słaby, jesteś grzesznikiem, tyle spraw ci nie wyszło, ale Pan Bóg i tak cię kocha. On i tak cię podnosi, On i tak do ciebie mówi, On i tak cię przebacza, ci przebacza z łaski, bez żadnych twoich zasług. Bracia i siostry, proszę was o dwie rzeczy. Po pierwsze, pomyślcie sobie, wy tak osobiście, co wam, bracia i siostry, Pan Bóg dzisiaj objawia. Czy to, co objawia Izraelowi, że Pan Bóg nie jest Bogiem przepisów i paragrafów, tylko Bogiem miłości. Że Pan nie jest Bogiem tylko obrzędów, ale prawdziwego serca, które jest mu oddane. Czy to, co objawia poganom, że przed Panem Bogiem nie ma co drżeć, się bać, jak przed krwawym bożkiem pogańskim. Że nie ma co uciekać się do przesądów, zabobonów, bo tam, gdzie jest Jezus, niczego nie muszę się bać. Czy tego wszystkiego nie mówi Pan Bóg do mnie, w moim życiu, w moich problemach, w mojej sytuacji? A druga prośba jest taka. Jeśli spotkamy kogoś, może w domu, w rodzinie, wśród przyjaciół, kto ma taki pogląd, że właściwie wiara to ciężar, to kula u nogi, że człowiek wierzący jest smutny, przygnębiony, ograniczony przez zakazy, nakazy, dajmy mu świadectwo, że taka wiara to nie jest wiara, którą Jezus objawia. To jest jakiś ludzki wymysł. Prawdziwa chrześcijańska wiara mnie podnosi. Prawdziwa chrześcijańska wiara dodaje mi sił i takiej pewności w tym świecie, w którym jest zło, słabość i grzech, że Pan Bóg jest większy. Dajmy takie świadectwo prawdziwej wiary, która nas